Haj, dzień dobry, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Nie wiem, po co mi ta koszula? Tak stwierdziłam, że chociaż do filmu będzie ładniej. Dzisiejszy film zaczynamy dopiero o godzinie jedenastej czterdzieści sześć. To, co się wczoraj zaczęło dziać, to mówię nie, to, to nie dzieje się naprawdę. Tutaj niczego odkrywczego, to nie jest nic spektakularnego. Wczoraj Laurka miała stan podgorączkowy, bo to jeszcze nie można nazwać ogromną gorączką. Miałam trzydzieści, miała trzydzieści siedem i siedem. Cały czas ma katarek, leci. Wiecie, robimy tu różne rzeczy. Już włączyliśmy inhalator, już daliśmy jakieś tam witaminki. I dzisiaj też nie ma gorączki. Od rana jest trzydzieści siedem. No to nie jest gorączka, tak? Bo niektórzy na przykład mają tak, że trzydzieści siedem i dwa jest już stan podgorączkowy. Nie, słuchajcie, nie. Tak jak na przykład, oczywiście, jeżeli ktoś sobie tak robi, spoko. Ja tylko mówię o sobie, nie? Żeby nie było, że to, co ja mówię, to, co ja robię, to, że jeżeli ktoś robi inaczej, to, że on jest jakiś świśnięty, szurnięty czy coś takiego. Na przykład jak jest szczepienie i no jest prawdopodobieństwo, że dziecko po szczepieniu będzie miało gorączkę. No to na przykład znam nawet z życia osobistego, że jak jest trzydzieści siedem i pięć po szczepieniu, no to już trzeba dać zapobiegawczo, żeby nie urosło. A może wcale nie urośnie, może będzie tylko trzydzieści siedem i pięć i wcale więcej nie będzie. Laurka robiła pipi i dzisiaj było trzydzieści siedem dzięki Bogu, ale jest katarek. Ale jak czytałam w internecie, to niestety panuje podobno y, u nawet dorosłych y, angina, zapalenie gardła. Ja jej nie zaraziłam, bo nie miałam <laughs> skąd. Ja nawet do sklepu nie jeżdżę, no bo nie mam jak na razie. Matko, przecież ta koszula do tego nie pasuje. No po co ja to założyłam? Boże, kocha, tu by trzeba było coś innego. Dobra, nie, ładnie, nie? To, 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 że Laurka wczoraj miała stan podgorączkowy, to jest nic. Ja wczoraj też. trzydzieści siedem i siedem. I jak ja to zobaczyłam, to mówię, nie, nie wierzę. Jak się pierdzieli, to wszystko. Ja dzisiaj gorączki zero. Wczoraj miałam tylko ten stan podgorączkowy. Dzisiaj odpukać, tfu, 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 nie wymawiając tego bardzo głośno, nie ma nic. Jest jakaś szansa na sukces, że to się nie rozwinie. Pożyjemy, zobaczymy. No ale po prostu świadomość tego, ty złamana gira. Nie no, po pro-, no straszne to jest, no. I ogólnie dzisiaj jest ogromna pieczara na dworze, dlatego siedzę tu w sypialni, bo mam włączoną klimę u góry. A jak ja mam te opatrunki, to wszystko na mojej nodze, no to też nie jest wskazane, żeby to tak przegrzewać, żeby tam mi się w środku nic nie zaczęło kisić, no bo tam są te rany jeszcze wszystkie, prawda, które dochodzą cały czas do siebie. Dlatego na razie, póki mogę, to siedzę w klimie. Laurka, no ogólnie nie marudzi, nawet apetyt ma, powiem Wam, także no może nie będzie aż tak źle, no trzymajmy kciuki, żeby, no Jezus, ja nie chcę, Boże, nie chcę, żeby mi dziecko jeszcze teraz cierpiało. Damy radę z nogą, no to i damy radę z przeziębieniem, prawda, tylko no szkoda, że się tak wszystko do kupy składa i na razie idzie wszystko pod górkę zamiast coraz lepiej. No ale tak jak mówiłam, niedługo przyjeżdżają moi rodzice i <laughs> nie to, że ja narzekam na to, jak się mną opiekuje moja teściowa, gdy Dawid jest w pracy, tylko po prostu no fajnie będzie, jak rodzice też przyjadą, wiecie o co chodzi, nie? No normalne. I ja tutaj, czekając te dwa tygodnie na tą wizytę, ja się czuję, jakby to była wieczność. No nic się nie dzieje, ale to ze względu na to, że jestem uziemiona.
I to jest najgorszy okres teraz tego wszystkiego, co może być. Cały czas gira musi być do góry. I pamiętam, jak na wypisie ze szpitala pan doktor wtedy wcześniej do mnie przyszedł, ten, co mnie operował i ten, do którego będę chodziła, właśnie do mnie zajrzał i powiedział mi, że jak już będzie wizyta, ja już jestem umówiona dawno, już jak w szpitalu leżałam, to już mnie moja siostra umówiła, no to wtedy właśnie lekarz powiedział, że będziemy podejmowali kolejne kroki. I to jest, znaczy wiecie, kolejne kroki. To nie jest tak, że ja pójdę i od razu będę biegać. <laughs> Ja wiecie, jak ja bym chciała? Ja pierdzielę. Jak ja bym chciała wbiec do tego gabinetu, zaskoczyć tego lekarza. <laughs> Ale by się zdziwił, nie? Że czekam jak na zbawienie, żeby, żeby się dowiedzieć czegoś nowego, bo wtedy pan doktor mi powie coś, coś nowego, nie? Tak, opowie mi bajkę, jak kot palił <laughs> bajkę. No rozumiecie, o co chodzi, no po prostu dowiem się nowych rzeczy. Na pewno ten opatrunek będzie zdjęty. Będę musiała kupić tego buta i tak ja wiem, że on jest, że on jest tam ze zniżką. Tak, ja już wszystko wiem, słuchajcie, ja nawet wiem, ile on będzie kosztował, bo ja nie będę miała ortezy, tylko na początku tego buta. Mm, ja już chcę iść tam. No nie ma nic gorszego, cholera jasna, niż złamanie nogi. Jest, dobrze, wiem, sparaliżowanie całego ciała, albo po prostu wiadomość, że nie możesz chodzić, stracenie wzroku, słuchu, no to by była w ogóle, no i są gorsze rzeczy, ale w tym momencie ze złamaniem to, co ja mam, to dla mnie jest najgorsze, co w życiu przeżyłam. Mam nadzieję, że gorszych rzeczy nie będę musiała przeżywać. Zobaczcie na te pazurki, jak one pracują jak taki krabik. Ryszard, ty draniu. Ryszard, czy to jest namiętne? Pokaż te łapki. Zobaczcie na te łapki, Ryszard. Ryszard. Ja nie mogę, Ryszard. Musimy coś z tym zrobić. Namiętność dnia. Ryszard, ty draniu. Rysiu, gdybyś miał Facebooka, to to by było twoje profilowe na Face'a. Jeny Ryszard. Ja nie mogę wytrzymać, Ryszard. O, robimy pieczątki. Patrzcie, jakie mamy dziary. Jakie mamy tatuaże. Okej? Ojej, dzidzia jest przed drzemką, powiedz. Widać? Zobacz, czy widać. Widać?
Tu.
Tu? Tak intensywnie mi robisz.
Tu.
No jest, rzeczywiście tu, no. Matko.
Jest.
Więc mama, u ciebie trzeba mocniej dodusić, żeby wyszło. Teraz nowa ściereczka wyprana. I tutaj jest chlebek w garnku żeliwnym. Natłuściliśmy garnek, nie obsypywaliśmy mąką, tylko natłuściliśmy, bo podobno do tego może nieźle przywrzeć, więc albo papier do pieczenia, albo tłuszczyk. I razem wspólnie z teściową stwierdziłyśmy, że tłuszczyk. Tu są zastrzyki na zakrzepicę. Jak to widzę, to ja mdleję na samą myśl. Już mam tego dosyć, wiecie, a jeszcze tyle przede mną. Nie to, że sobie to lekceważę, bo to nie ma opcji, żeby tego nie robić. Tylko po prostu ja już nie mam miejsca na brzuchu. <laughs> Mimo że on jest bardzo, ale to bardzo duży. No i co?
<laughs> Siedzę, bo teściowa się nade mną zlitowała. Ułożyła mi tutaj parę rzeczy na wyspie i mogłam sobie trochę pogotować. Nie nagrywałam, no bo siedziała ze mną, to nie chciałam tutaj włączać kamery po prostu, tylko nawet siedzieć z nią. Jak widzicie, no grubo było. Chleb na zakwasie ma to do siebie, że musi kilka godzin wyrastać. Jesteśmy ciekawe, czy wyrośnie. Miał on wyrastać w tym koszyczku, który zakupiłam. Ale słuchajcie, tu już tak się wszystko zagmatwało, że z teściową razem wspólnie stwierdziłam, że po prostu na pierwszy raz już go wrzucimy i niech wyrasta sobie w tym garnuszku, w którym kupiłam. Dziś kurier przywiózł ocet jabłkowy, pół litra i to jest taka firma Olini. To mi się gdzieś obiło o oczy na Instagramie, jak ktoś kiedyś polecał produkty tej firmy. Zamówiliśmy po to, żeby go pić. Jedna łyżeczka octu na szklankę wody przed posiłkiem. Nie wiem, czy przed każdym posiłkiem będziemy to robili. Po pierwsze, skąd pomysł na picie octu jabłkowego? Od Elizy na Instagramie. Ona wydała teraz e-booka. Nie kupowałam tego e-booka, ale tam na Instagramie było bardzo dużo treści na temat picia octu jabłkowego przed każdym posiłkiem, więc ja tutaj nie jestem ekspertem, ale jeżeli ktoś by chciał się zapytać, skąd mi się to w głowie wzięło, no to właśnie od Elizy na Instagramie. Także jeżeli ktoś by chciał zobaczyć, to tam zapraszam. Ona ma chyba relacje nawet pozapisywane na temat tego octu, więc tam się możecie dużo więcej dowiedzieć. Z octem jabłkowym, w ogóle z każdym octem, ale z jabłkowym tutaj w tym przypadku, bo mamy do czynienia z jabłkowym, jest tak, że nie każdy może go spożywać i pić. Jakie są przeciwwskazania, to jeżeli ktoś by był zainteresowany, to proszę sobie wygooglować. Ocet jabłkowy przeciwwskazania. Wyskoczy Wam jakieś tam problemy żołądkowe, inne cuda. Więc jeżeli takie rzeczy macie, no to na pewno nie będzie to dla Was. Więc od razu mówię, że wiem, że ocet jabłkowy nie wszyscy mogą pić i razem wspólnie z Dawidem postanowiliśmy spróbować. Jedna łyżka na szklankę wody przed każdym posiłkiem i dzisiaj właśnie wypijemy to pierwsze przed obiadem. I powiem Wam, że ja ogólnie w kuchni miałam kiedyś ocet jabłkowy. Też nie dlatego, żeby używać go do dań potraw, tylko dlatego, że go piliśmy, ale coś tam inaczej go piliśmy, coś się tam z miodem mieszało, no nieważne. Ja ogólnie nie przepadam za octem jabłkowym do potraw, na tyle, że nie miałam go w domu. Nie wiem, jakoś tak... On nie jest octem, który mnie wkurza, który mi jakoś strasznie nie smakuje, ale mnie jakoś irytuje i wkurza mnie, gdy on jest dodawany do potraw. Że ja też nieumiejętnie to kiedyś robiłam, może muszę się troszeczkę z nim przeprosić i nie wiem, no zobaczymy. No jak jest, to na pewno może coś jeszcze będziemy działali i dodamy go do jakiejś potrawy, gdy tego będzie wymagała. I często jak był jakiś przepis i w przepisie był ocet jabłkowy, to zmieniałam na inny ocet. Nie wiem, no jakoś tak ten jabłkowy mi tak coś, nie wiem, zaszedł za skórę, ale czemu to? Nie pytajcie. Teściowa dzisiaj pozwoliła mi trochę poszaleć w kuchni. Wiecie, jak to tak trochę komicznie wyglądało. I to jest ta szarpana wieprzowina, którą zrobił Dawid wczoraj. Ej, taka miękka, że na zimno mi jeszcze tak nie odłaziła jak tutaj. Ja tu wzięłam deskę, nóż, żeby to kroić.
Kuźwa, taka miękka, że normalnie nawet nie potrzebowałam ręką, to rozgniotłam. To była karkówka. I my zawsze lubimy taką szarpaną wieprzowinę dać sosem barbecue gotowym. Tutaj, słuchajcie, no nikt nie ma czasu na robienie sosu barbecue już bez przesady. I tak takie rarytasy Dawid serwuje, że po prostu masakra. Więc teściowa dała mi pole do popisu i sobie rozszarpałam i wymieszałam z sosem. Wiecie, jak ja się cieszyłam? Ja pierdzielę, nie wyobrażacie sobie tego. Ja i mój mir. Wkurzona jestem, wiecie. W mojej głowie było tak, żeby poukładać na wyspie kuchennej wszystkie rzeczy, które potrzebuję, nawet łyżeczki na zmianę, bo gdyby jej nie było, gdyby mi się łyżeczka ubrudziła, potrzebowałabym czystą, nie mogłabym wstać, bla, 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 bla. I powiem wam, że to jest gówno, nie robota. Wcale tego nie użyłam. I dobrze, że teściowa została, a nie sobie poszła, no bo to, żebym czegoś nie umyła, no to logiczne. Zostawiłabym na tej wyspie, poukładałabym na kubkę, potem wszystko by się przerzuciło do zlewu. Wszystko jest zrobione, jak widzicie, mięso zrobiłam sama, chleb po części, no bo już nie... Dupa, gówno, taka robota, no. Ale jest jeden plus. Jak teściowa myła podłogi, to przynajmniej wiedziała, że nie wstanę i nie będę chodzić. Ja nie wiem, czy przez tą chorobę ja się w ogóle nie nauczę jeść na łóżku. <laughs> Ja w ogóle nie będę jadła na siedząco nigdy przy stole. Ale zobaczcie, jaką miałam bułę. Koniecznie do tego uwielbiam takie ogórki pikle. No kocham nad życie. Patrzcie, food trucki u nas niedostępne. A ja miałam prywatne food trucki w domu. Przepyszne, przepyszne. Moi drodzy, miałam w sobie tyle nerwów, tyle złości. Laurka miała drzemkę. Wstała z tej drzemki i po prostu weszłam tylko do pokoju. Patrzę, oczy takie szkliste, ale nie marudziła. Uwierzycie w to, że nie marudziła. Mierzymy gorączkę, trzydzieści osiem i jeden. Mówię, dobra, tu nie ma co ryzykować. Informacja do Dawida i Dawid mówi, dobra, okej, dzwoń do lekarza. Wrócę z pracy, no to z nią pojadę, jeżeli będzie jeszcze przyjmował. Tak też się stało, Dawid pojechał i byłam taka wściekła, bo Dawid miał z kim jechać, nie z teściową, z kim innym. Przeokropnie wściekła, że nie mogę z własnym dzieckiem jechać do lekarza, to jest straszne. Okazało się, że zapalenie gardła, tak jak mówiłam na początku, że panuje podobno angina i zapalenie gardła. <laughs> Pani lekarka powiedziała to samo, mówi, że bardzo dużo dzieci teraz choruje. Było mi tak przykro, mam taka zła, to było okropne uczucie. Słuchajcie, doszło do tego,
Takie zrobienie wierzchu? Za bardzo?
no właśnie chyba nam się coś przysuszył, nie? Też mi się tak wydaje. Teraz nie wiem.
Bo to wszystko powinno wilgotno być.
Ewidentnie wyschło przez tą ściereczkę, nie wiem. Rysiu ma takie białe nóżki, tak jak ja. Tylko że ja mam letni kozak. <laughs> A co? Najnowszy krzyk mody. Ja i Ryszard. On ma cztery kozaki, a ja mam jednego. Ryszard, ty droniu. Mamy chyba awarię chleba.
Nie, chyba się tak? To się ruszy.
Rusza się? Proszę bardzo. Te nasze nacięcia to też tak trochę <laughs> nie poszły, ale z tego, co było w garnuszku, jaki był mały chlebuszek, mamy taki piękny i ładny. Jak na pierwszy, na zakwasie, no bardzo dużo urósł moim zdaniem. Trzeba powiedzieć o naszej klęsce żywiołowej.
A mianowicie o tym, że nie wiemy, czemu nam troszeczkę obsechł. Wysechł z, z wierzchu, jak widzieliście.
Ja domyślam się.
I ściereczka była i wszystko, nie było odkrywane absolutnie. To jest jedno. Druga sprawa, no te nacięcia są trochę do poprawy. Ja nie wiem, czy one nie były za płytkie. Czy nie trzeba było trochę głębiej też to zrobić. I nie wiem, czy to też nie było spowodowane tym, że te nacięcia tak ładnie nie wyszły, się to tak fajnie nie rozeszło, przez to, że on wysechł ze, z wierzchu. Też tak może być. I jeszcze jedno, zobaczcie. Ten garnek nie był suchy, w sensie ten chleb nie był włożony w suchy garnek, tylko był naoliwiony. No i się troszeczkę przypierdzielił. O, troszeczkę jest przywalony i było ciężko go wyjąć z tego garnka. Dawid się musiał troszeczkę namęczyć, no bo to trzeba było zrobić na stojąco, bo ja na siedząco to nie dosyć, żebym się oparzyła. A ja już mam dosyć wrażeń w tym roku. <laughs> Ach.
Rady.
No.
Znowu.
No i Dawid tak właśnie porobił, że chlebek, słuchajcie, wyszedł. Nie wiemy jeszcze jak smakowo, no ale wyrósł, więc na pewno drożdże, drożdże, zakwas pracował. Włożymy chyba papier do pieczenia do środka, bo jednak te garnki żeliwne to są trochę trudne. Nie, bo ty idziesz tu z brzuchem i potem...
Mm. Wiem.
Potem ja patrzę, że masz taki kaloryfer i twój brzuch widać?
Żeby wpadł. Sześciopak zaginął w akcji.
Co?
Sześciopak zaginął w akcji.
Sześciopak zaginął w akcji.
Czteropak.
Tak. Chyba wszystkim. <laughs> Nie, ty masz sześciopak, ja miałam czteropak. Miałam. Ja nigdy nie miałam. Moje marzenie.
Oj, ściątej głowy.
A pokaż swoją cebulę. Gdzie masz cebulę?
Mm. Nie, bo będą zazdrościć.
Bo jutro będą te burgery z tą szarpaną wieprzowiną i miała być cebula karmelizowana.
Bo mnie zjedzą.
Zobaczcie. No może to nie wygląda jakoś specjalnie, ale to jest ocet balsamiczny z cukrem brązowym.
To to będzie. To będzie z tym.
A tu jest zielona cebulka, która jest bardziej aromatyczna.
Nie cebulka, papryka.
Boże, powiedziałam cebulka?
No.
Papryka. Mm.
To do tego będzie jeszcze ser. Ser zapiekana wieprzowina z serem.
Aha, wieprzowina będzie zapiekana z serem.
I z tymi wszystkimi dodatkami.
I jeszcze ten chleb. Ciekawe, czy wyszedł, co? Smakowo.
No na bank się obroni.
Dogrywam kawałek dzisiaj. Ja już mam dosyć jedzenia w tym łóżku. W ogóle w jakimkolwiek łóżku. Już mnie to dobija, powiem wam szczerze. Więc słuchajcie, w dniu dzisiejszym ode mnie dla was wszystko. Jeżeli macie ochotę i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry. A ja idę sobie zjeść śniadanie w łóżku. Ja mam tego dosyć. Wiem, już bliżej niż dalej. Spokojnie, Karolinka, najgorsze masz już za sobą. Bo stres operacyjny, pobyt w szpitalu uważam, że jest gorszy niż to, że będzie tam rehabilitacja, dochodzenie do siebie. To nie jest dla mnie stresujące. I to w ogóle nigdy przez chwilę dla mnie nie było stresujące. Najgorsza była ta operacja. Dobra, nie wracajmy do tego. Jeżeli macie ochotę, życzenie, subskrypcja, kciuk do góry. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć.